Siemka ludziska, ja jestem Harry i pykamy sobie w Rome dwa Total War, kampania rzymska. E, tutaj. I w dzisiejszym odcinku e, będę chciał...
Fleet reporting.
A nie mogę więcej. Będę chciał zaatakować tutaj to. Tak, ostatnie tutaj te miasto, które... To jest w ogóle kto to za? Alalia, Liga Etruska. E, dobra, ostatnie tutaj miasto ich. Więc tutaj, czekajcie, tutaj w Rzymie możemy tutaj Rom. E, tutaj e, tak, utwórz armię, utwórz armię, Julius Brutus, Juli, Junius Brutus, Cornelius Sippolis, okej, ale ja bym chciał tutaj wysłannika. Dobra, może w następnym ten, następnej turze, więc zrobię sobie turę. E, tutaj coś mamy jeszcze, posprawdzamy. Wszystko się robi, dobra, na następna tura. E, na pewno chcesz? E, nadal możesz wydać edykt. Edykt? Ale że w Rzymie edykt, czy... Edykt. E, romanizacja. Minus, czekajcie, może tutaj edykt. Edykt. Romanizacja. Okej. A, dobra, wybrany edykt, dobra. Dobra, więc jedziemy. Ile? Przeszło trzy tysiące? Nawet czterysta na miesiąc, na turę. Oj, to fajnie. E, I chcę jak najszybciej tutaj Alalia, Alala, Alalia e, przejąć tą wyspę, żeby potem zredukować siły, wszystko. Oj nie, to oni już tam... Kurde, wiedziałem, że tak będzie. Musimy jak najszybciej tutaj... E, piractwo się szerzy. Werbuj. Okej. Ale oni mają tutaj ile? Trzy jednostki.
We hunger for battle.
My musimy iść gdzieś tutaj.
Waiting for more orders.
E, tu.
Your orders?
E, Okej. Tutaj. Cztery oddziały może.
Ready for orders.
E, floty. E, aha, ale tutaj mogę, dobra.
Może tak. A tutaj ci, ale po co mi druga armia flota, flot, druga flotyla, skoro tutaj mogę co? Tak, osada targowa, minus jeden do pożywienia, plus dwa do rozwoju natury, plus to do e, przychodu. Aha. A dobra, wszędzie jest plus minus, minus jeden do pożywienia, dobra. I teraz trzeba plusy. Plus trzy procent do e, plus trzy procent do przychodu generowanych przez handel. Plus dwa procent do przychodu do generowanych, tak, plus sto, plus... E, to się, osada targowa się opłaca najlepiej tutaj. Więc można też tam jeszcze rozbudować.
Ready for battle.
Tutaj możemy tych mieczników, okej. A czy tutaj tych mieczników też możemy? A mamy ich, dobra, ej, dobra. Pojebało mi się z Macedonią tutaj w ogóle, bo... Eee, pojebało mi się z Macedonią, bo ostatnio też grałem sobie e, z w Macedonią kampanii się grałem. E, tutaj. I kurde, tam mieli... Macedonia ma tylko z tutaj tą dzidę, tak, że e, oddziały z e, e, hoplitów mają, o. Mają hoplitów.
At your command.
E, tutaj, o, e, mają takich. E, tutaj, więc jedziemy kolejna tura. Sobie. Oni mają tam przedupcone, bo coś tam jakieś choroby mają wszystko, więc nieważne, czy... Sorki za bardzo, przepraszam za katar. Tutaj. E, oni chcą nas zaatakować, tak? Nie wiem po co. Tutaj. E, to był ich błąd. Okej.
Stopping for now.
Zabij wszystkich. Dobrze. Musimy zrobić sobie też dobrą flotę, tak? E, tutaj. Obractwo technologiczne, okej. Zwiększenie rangi, kto?
It is an honor to serve Rome.
Tutaj ci, okej. Dobrze. E, okej, tutaj mamy kat. Tak, i tutaj co? E, wojownik, strateg, przywódca, prezydent autoryzaty, e, gravitas, naturę. O to, dawaj to. E,
Commander, as you command. Your orders? Not into those waters. Waiting for a new course.
It is an leaving
Leaving the ship. Ready for orders. Disembarking. Ready for orders. That course is blocked.
bardzo blisko ich stańcie.
It is an honor.
To the ships!
Yes. We cannot sail there.
Dobra, okej. Okay. <laughs> Kończono budowę, gdzie? E, tutaj. Okej. Jest pomoc wzmocnik lub przedmiot, gdzie?
Ready for orders.
Okej. Dobra, zwiększyliśmy swoją flotę.
It is an honor to serve Rome.
E, no na razie taka flotyla, no jest, nie jestem zadowolony zbytnio, ale tutaj możemy to ulepszyć. Gdzieś tu. Okej. Mamy dwa, trzy, w sumie trzy miasta takie portowe. Kopalnia. E, e, tu. Okej, ale duży zarobek jest. Okej, a tutaj na przykład to willa, potem też dłuższy, mniejszy ład publiczny. I żywność by tutaj się nadała. Czy gdzieś mam tutaj jeszcze by się potem. Na razie to tutaj wybudujemy. Bo tutaj też. Nie. To na pewno potem zaatakujemy sobie, tylko tutaj tą armię jakoś.
We hunger for battle.
Małą armię mamy. Pierwsze chcę uporać z tymi tutaj, więc tak to wygląda. Na następno, a jeszcze mamy tutaj to. E, tutaj tak. Okej, narzędzia, żeby byli lepsze. Jedziemy z turą. E, zobaczymy. Mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie po mojej myśli. E, moi drodzy. Tam, tak mówiłem w pierwszym odcinku, zbytnio nie będę patrzał tam na misję. E, tutaj, moi drodzy. Bardziej będę patrzał na to, żeby sobie e, Okej.
It is an honor to serve Rome.
Okej.
Ready?
That is a dangerous course.
Commander, as you command.
A oni już nie mogą, tak?
We hunger for battle.
A, okej. Dobra, to trochę się przedłuży to. Tutaj.
Ready for battle.
It is an honor to serve Rome.
Okej. Tu też jeszcze są ci, tak? To ja się tutaj jeszcze
Fleet reporting. Recruiting more ships for Rome.
z trzech tutaj zrobię.
Ready for orders.
Tu też jeszcze może tak jakieś... O! Z dwa tych. A tego tutaj tak, e, pójdziemy up. Ty, ja mogę konnych, ej. Tak?
It is a great and glorious thing to die for.
Dwóch konnych się wezmę, albo trzech, o. Weźmiemy trzech konnych tutaj. Oni się bardzo, bardzo przydają. Wiem, że tutaj e, kolejny wydatek będzie, ale e, ciul z tym.
We hunger for battle.
Więc robimy kolejną turę.
Żeby to szybko ojebać. Tutaj. No trochę wydaje dużo na wojsko, no ale no cóż, no muszę tutaj mieć jakąś dużą armię. Tutaj teraz te tereny będą... E, niedawno, te niedawno podbite tereny będą ryzykowne pod e, atak. Ale kij. Dobra. Inwazja gdzie? E, wroga armia zeszła na ląd. Okej, otrzymujesz misję, gdzie? A, okej. Kurde blaszka, ej.
Commander? On the move!
No musimy iść tutaj.
Your next command?
Ready for orders.
Tych tutaj. Zaatakujemy.
Blockading!
No bo nie.
Back!
Dobra. E, oni i tak nie mają
Ready for orders. For death and honor!
z nami e, szans tutaj. Mamy cztery tysiące czterysta, tak? E, tutaj. Więc sobie możemy... E, ile mamy?
Commander?
trzy tysiące dwieście na turę, tak?
Ready for orders.
Tutaj się możemy... Ej. O. Zwerbować. A, tutaj nie możemy, ale... Z dwóch tych. Którzy są lepsi? E. Zasięg mam taki sam, czy... Ej, ej. Dobra, to czekajcie, tego. E, tak, i weźmiemy sobie jeszcze jednego tego. Żeby było. Tutaj tak, może z kimś handel zrobimy, zobaczymy. Tutaj mamy kolejne tak. E, udaj... Tak. No ładnie już to wygląda. Mamy całą nogę. Tylko jeszcze musimy tutaj to e, sobie zrobić. Potem chyba pójdziemy na Genuę. E, i to podbijemy. I tutaj te trzy. Tak, chyba że Kartagina tutaj nam coś pokrzyżuje plany. Ale tak na razie handel. Ci, nie. Tutaj ci.
Greetings, my friend. You have my ear for your...
No i z tym nie. E, okej. Epir.
Be welcome, and may Hermes... Your merchants...
Okej, Ateny.
I am honored to receive this embassy.
No, no nie, to nie.
You would not...
E, kolejna tura tutaj.
Fleet reporting.
Żeby nie było. Ta flota chyba może być. E, tutaj.
Kurde, zastanawiam się nad zostawieniem gar małego garnizonu. Na wszelki wypadek. Jakiegoś, jakiegoś... E...
A treaty between us would please the gods and give our enemies much.
Kto? Okej. Dobra. Nie, tutaj. Okej, lecimy. Musimy...
My skills are yours.
Dobra. Dobra. Okej, no. Okej, Swebowie, okej. Dobra. Okej, gdzie? Tutaj możemy czekać teraz. Tutaj mamy minus do ładu publicznego, to to. Okej. Aj, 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 aj. Nie mamy czasu. Dobrze, tam. Yy.
We hunger for battle.
Coś tu mamy? A, trzech dzieci, tak? Okej, troje. Yy, postacie, polityka. Okej. Dobra. Dobra, ej, Rzym. Okej, tutaj mogę mu coś. Okej, tego to... Tutaj... Przypo-, e, przyłapano jakiegoś głupca na bezczeszczeniu świątyni Jowisza. W takich przypadkach trze-, trzeba być stanowczym. Okej. Dobra. Stworzymy jakąś małą armijkę, tak? Polityk. Okej. Brutus. Brutusa. Konny.
Ready for orders. At your command.
E, tutaj. Raz, dwa, trzy.
Soldiering! It's a good life.
Cztery oddziały konnych. Zrobimy. Tutaj na razie będziemy musieli tutaj go...
Ready for battle.
E, jeszcze turę. Mam nadzieję... E, no nie no.
We must rest a while.
Dobra, już ciul. Galacja. Mam nadzieję, że nikt nie, z tym nie pójdzie. E, tutaj. Okej, nic nie zrobił. Tutaj, więc jest dobrze. Polkowie, okej.
It is an honor. For Rome!
Dobra.
Destroy them!
Tak. Okej. I teraz możemy spokojnie iść tam.
Is there nothing else?
Okej, teraz.
Ready for orders.
Y. Okej. I... Dobra, tak możecie iść.
Disembarking.
Tutaj już ci są, więc wy pójdźcie gdzieś tutaj.
Ready for orders.
Armia konnych będzie.
Is that all?
Ej. Tutaj. Ej, nie. Tak, okej. Tutaj taka armia konnych tutaj. Żeby nie było. Tutaj nie ma konnego, jest sama piechota. Więc na razie nic nie mam do zrobienia. E, tutaj ile?
Ready for orders.
Dwie tury jeszcze. Dobra, dwie tury. Szybko jedziemy. E, tym żołnierzom nie przypisano tradycji.
Your orders?
E, wytrwa, wytrwani strzelcy, wytrawni strzelcy, niszczyciele, wyśmienici mary-, marynarze. Okej, marynarze, wyśmienici marynarze. Lecimy. Z koksem, ludzie. E, kurde, mam nadzieję, że starczy mi czasu, żeby tutaj e, zapolować na to miasto. Jeszcze dwie tury szybkie. Tutaj. E, mamy tu już czuję się bezpiecznie, jeśli mamy tutaj ten garnizon, tak? Jakichś tam przynajmniej tych konnych. Przejść jakoś L J. Okej.
Fleet reporting.
The ship cannot go there.
Dobra.
Going ashore.
Wiem, że oni tutaj... A, Sywi nie mamy, tak? Więc my już się pojechaliśmy. Nie bójcie się. Moja flota tutaj jest jakaś wyśmienita. Może nie na... Nie za dobra, ale mamy armię konnych.
At your command.
Ile tutaj jest w ogóle w oddziale? Korzut miasto. Yy, czy piszę, ile jest w oddziale tutaj? Pancerz, obrona, premia do szarży, walka z jazdą, siła ciosu, walka w zwarciu. Czy ja mogę się dowiedzieć, ile ich tutaj na przykład jest w... Yy, tak, ale... Dobra, tutaj mamy... Yy, tutaj co? Okej, to by się przydało.
We hunger for battle.
Ale bym chciał się dowiedzieć na przykład, ile ich tutaj...
Tetsun jazda, ukryty las. Dobra, no nie dowiemy się. Ukończono budowę. Okej, tutaj coś można ulepszyć, ale nie wiem co. Możecie napisać tutaj te religie i te inne rzeczy. A, tu coś można, to jest... Co bardziej? Minus jeden do pożywienia, dobra. Plus pięć do rozwoju natury. Plus trzysta do przychodu. Plus trzysta, plus do, dwa do wpływów kultury łacińskiej. Plus osiem procent do przychodu generalnego. Weźmiemy sobie to. Tutaj weźmiemy sobie też to. Ok. Rozwój musi być. Więc... Yy, jeszcze Turka, więc... Lecimy z koksem. Waletchri, Waletchri. Oni tam już mają armię, ale to nic. Za dwie, maksymalnie trzy tury ich zniszczymy, ludzie. Będzie trochę dłuższy odcinek, ale cóż tam. Yy, oni nie mają, oni no, będą mieli za mało funduszy, żeby tutaj cokolwiek zrobić, albo cokolwiek, no. Okej. Tak, co powstaje, gdzie? Okej. Dobra, no. Okej, oczywiście. Okej, tutaj. Okej. Tu coś możemy. A, okej, i to tyle. Dobra.
Fleet reporting. Leaving the ship.
Returning to land. We take this settlement for Rome!
Yes.
A ci może, wy możecie jechać tutaj. O, i tak akurat.
Ready for orders. Let them cower before Rome!
Ej. Tak, tura, okej, więc za turę będziemy napierdalać gnoi. Tak. Więc tutaj coś jeszcze. Tutaj możemy zrobić kopalnię w sumie. Eee, zapisz, bo długo nie zapisywałem. Tutaj. Okej. Więc jedziemy z koksem.
E, tutaj Kartagina, Macedonia, Egipt, Pont, Ateny, wszystko. Czym szybciej, tym lepiej. Okej. Dobra. Dobra, e, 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 e.
Retreat!
Dobra.
Retreat!
Da. Hopie! Kaj ty płyniesz, dalej się nie szło, debilu. No Kaś ty mi wydupił, halo. Pojebane jakieś. Kto?
All would surely benefit if we
Architekt. Najmij już.
Fleet reporting. Forming a blockade.
Dobra.
Your order? We cannot sail there.
Dobra.
Ready?
No, no ty debilu!
Besieging settlement! Forming a blockade! Not into those waters!
Dobra, jednak za turę zrobimy to, bo ja mam debilnych żołnierzy, no.
To serve Rome.
Och, źle klikniesz i zaraz tutaj.
At your command.
Tutaj masz przejebane po prostu. Przejebane. Tutaj coś wybudować. Dobra, jademy koniec tury. Kurde, no. Porażka, porażka, tak? Tutaj Ariminus. Kurde, no. E, tura zwłoki niestety, ludzie. Bo no widzicie, no. Kurde, minimalnie przesunie zaraz tutaj. Nie lubię portowych miast podbijać dlatego. Lepiej jest jak tutaj, o jak Valetiri. Tak jest fajnie, nie pojebiesz się nic. Tutaj. Okej. Dobra.
Your orders? Set up a blockade! Laying siege to the settlement!
Okej, czekajcie, tak?
None will escape!
Oblężenie.
Fleet reporting.
Tak. Utrzymaj blokadę.
Set up a blockade!
Victory for Rome!
Tak. I my mamy też wsparcie. E, zapiszemy. I spróbujemy e, auto, automatycznie, bo już mamy mało czasu bardzo. Więc e, agresy. Dobra, pykło. E, no. E, okupacja.
The waves still beckon. Yes.
Dobra, ci. E, weźmiemy sobie dowódca floty, wódz, dowódca floty.
Ready for battle!
Tutaj mamy, no małe straty tutaj, większe straty mamy flotę. Ale dobra, mamy tutaj... Oj ty pipo, ty. Znaczy wrogowie?
Ej.
It is an honor. Bear down on them!
Trzeba ich dobić do końca. Tutaj mamy... Yy. Okej. I teraz ewidentnie możemy zająć się czym innym, tak? E, innymi podbojami. Z tym już skończyliśmy. Jeszcze jedna tura. E. Dobra, turka jeszcze. I kończymy. Tutaj. Ej, ej. Okej. No aha, co, co, co chwilę nic nie mówię w ogóle. Tutaj zapatrzyłem się, zamyśliłem. Umowa nowa rozwiązana. Okej. Zawarto sojusz. Tak, okej. Okej. Dobra. Tak.
Yes. Attack! For honor and glory!
No nieładnie, ej. Dobra. Okej. Frakcja pokonana. Liga Etruska. Okej. Twoja wojska rozwinęła. Okej. I o to mi tutaj chodziło.
It is an honor. Ships to port!
Tutaj. Ja dziękuję za oglądanie tutaj. Moi drodzy. Dziękuję. Jeśli film się spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem. Oczywiście ma być szara, nie czerwona. Dać dzwona, żeby być na bieżąco. E, komentarza na serducho. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.